Zmieniaj swoje zachowanie dopóty, dopóki nie osiągniesz zamierzonego celu. Innymi słowy, szukaj sposobu. Wiesz, czego chcesz, określiłeś to na samym początku, a jeśli nie, to prędziutko tam wracaj i od tego zacznij, bo cokolwiek zrobisz później, ma dużą szansę, że będzie działaniem syzyfowym, nie przyniesie oczekiwanego rezultatu. Stracisz czas, wysiłek i pieniądze. A przypominam, że tutaj mój cel to wyleczyć stan zapalny, nie usuwając zęba. I co było dalej? Bo byłam już na konsultacji na ostrym dyżurze. Rozwiązanie było zaproponowane, to było usunięcie zęba, czyli nie to, co ja chciałam, a na szczęście wiedziałam, czego chcę, to było nie to. Byłam na konsultacji u endodonty w sprawie leczenia kanałowego, ale że było to trzecie, to nie przekonało mnie to, no ale nie wiedząc, co mam zrobić, postanowiłam skonsultować to z innym specjalistą, zasięgnąć opinię drugiego, też endodonty, bo nie wiedziałam, do kogo pójść. No, ten lekarz powiedział mi, że leczenie kanałowe po raz trzeci spowoduje zniszczenie, a w konsekwencji usunięcie tego zęba. I tenże lekarz powiedział mi, że szansą jest dla mnie leczenie chirurgiczne. Chirurgiczne, Jezu Chryste. Krew, skalpel. No ale cóż, idę do chirurga na konsultację z badaniem. Tomografia nie rozwiewa wątpliwości, czy to leczenie ma szansę powodzenia. Na szczęście chirurg nie chciał kroić dla samego krojenia, <laughs> chciał mieć w tym również cel, widzieć szansę powodzenia, na całe moje szczęście. W związku z tym, że nie uzyskał jednoznacznej odpowiedzi na podstawie tomografii, skierował mnie do jeszcze innego specjalisty, który miał już pomóc w określeniu, czy jest szansa na uratowanie, czy nie ma szansy, żeby wiedzieć, co robić, bez potrzeby nie kaleczyć mnie. Tenże lekarz, ten kolejny specjalista, ocenił, że szanse jednak są. Nie powiedział jak duże, ale że są i że w sumie to chyba lepiej zachować, bo ten nieodwracalny krok zawsze można zrobić. No więc cóż, kolejna wizyta u chirurga, tym razem już na zabieg. Zabieg chirurgiczny usunął stan zapalny, nie usuwając zęba. Mój ząbek przeżył, jest wyleczony, czyli osiągnęłam cel. Zobacz, ile przeszkód trzeba było przeskoczyć.
Gdybym nie wiedziała, o co dokładnie mi chodzi, czego chcę, to pewnie pierwsza zaproponowana opcja, czyli usunięcie, pewnie byłaby tą, którą bym przyjęła. Ale to nie było moim celem. Na szczęście znałam swój cel, wiedziałam, czego chcę, wiedziałam, co jest ważne dla mnie. Miałam co do tego jasność. A wiedzieć, czego się chce, to jest taki drogowskaz, taki kompas, żeby się nie zgubić w trasie, żeby znaleźć tę właściwą drogę do tego celu. No bo można znaleźć drogę, ale drogę do celu, no trzeba najpierw znać cel. Jak masz dotrzeć do celu, jak nie znasz celu? Ciężko trochę, nie? Dzięki temu, że miałam jasność co do swojego celu, był on konkretnie określony, nie poddałam się po drodze, szukałam możliwości, szukałam tak długo, aż znalazłam. Znaczy tak, <laughs> tutaj miałam trochę ograniczenie czasowe, ale ogólnie przy innych celach, takich, gdzie więcej zależy od nas, ode mnie na przykład, szukać, szukać, aż się znajdzie, bo to rozwiązanie zawsze gdzieś jest, tylko nie zawsze od razu je widać. Bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję za obejrzenie wszystkich 4 kroków. Oglądajcie znowu następne moje wideo, już coś przygotowuję z troszkę innego spojrzenia lub rozszerzonego spojrzenia na to, jak zacząć, jak trwać i jak dojść do celu. Pozdrawiam, do zobaczenia.